Znajdujemy się w perfumerii Sephora, e, w której porozmawiamy dzisiaj o nowym zapachu Lady Gagi Fame z panią Agnieszką, która opowie nam z pewnością coś ciekawego.
Cóż mogę powiedzieć? Pierwszy zapach Lady Gagi, sygnowany jej nazwiskiem, woda perfumowana. Nie jest to zwykła woda perfumowana, tak jak możemy zauważyć, tylko woda perfumowana w kolorze czarnym. Czarny fluid, czarna trucizna, tutaj niesamowicie nas Lady Gaga zaskoczyła po raz kolejny. E, co mogę jeszcze powiedzieć? Pierwszy zapach tak naprawdę w postaci czarnego fluidu. E, jest to formuła Black to Clear, która już też została zgłoszona do opatentowania przez Lady Gaga.
E, A jakie nuty zapachowe pojawiają się w tym perfumie?
Oczywiście, e, czarna trucizna, czyli łzy belladony, jest to, jest to roślina wywodząca się z Afryki. Oprócz tego mamy tutaj miód, krople miodu, trochę moreli, także jest to taka bardziej owocowo-słodka kompozycja.
E, Przygotowali lu- również dla nas Państwo prezenty przy zakupie tego perfumu, prawda?
Oczywiście teraz mamy przy zakupie tej wody, e, perfumowanej prezenty tatuaże Lady Gagi. Wcześniej też mieliśmy do tego prezenty okulary, które też były niesamowite, no jednak rozeszły się nam w, w jednej chwili.
E, A czy cena jest promocyjna, czy jest to cena regula- regularna?
Jest to cena regularna, jednak trzeba tutaj zaznaczyć, że on, jest ona bardzo atrakcyjna, ponieważ za trzydzieści mililitrów kosztuje sto dziewiętnaście złotych, później pojemność większa pięćdziesiąt mililitrów w cenie, e, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i największa sto mililitrów dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale jeszcze tutaj muszę w-, wspomnieć, że też do regularnej sprzedaży wkroczył balsam do ciała, też w postaci czarne, czarnego płynu i żel pod prysznic też z tej linii zapachowej Fame.
E, A czy trwałości, jeżeli taka przystępna cena, to dorównuje innym perfumom?
Oczywiście jak najbardziej w, z trwałością dorównuje wszystkim innym. W takim razie ja teraz zaproszę Panią do zapoznania się z najnowszym zapachem Fame na dłoni. Bardzo proszę. Czarna formuła, jak już Pani zauważyła, po naniesieniu na skórę robi się zupełnie przezroczysta.
Naprawdę ładnie pachnie, muszę przyznać. E, Zapach bardzo owocowy i lekki, świeży, prawda? Mimo czarnego koloru i możemy się spodziewać czegoś ciężkiego.
Mimo czarnego koloru. Dokładnie. Woda perfumowana, także trwałość jak najbardziej na najwyższym poziomie.